Maluję choinkę.
Robimy warsztaty i, i są tutaj różne rzeczy dla, dla dzieci, czyli na przykład ubrania albo zabawki.
Przyjechałem i widzę takie zabawki, takie balonki fajne, że są takie okładki. No bo są zabawki. No bo są fajne rzeczy.
Jesteśmy młodymi jeszcze mamami, więc mamy dwójkę dzieci, także yy, rozglądamy się za jakimiś fajnymi rzeczami dla naszych bobasów.
Po prostu chciałyśmy mieć wolny czas dla siebie. <laughs> Można się rozeznać w temacie, jeśli ktoś jest zainteresowany rzeczami dla dzieci, to to jest świetne miejsce, żeby znaleźć jakieś nowe, fajne produkty.
Znaczy, tego typu imprezy coraz bardziej jakby też zwracają uwagę na środowisko i właśnie taki, taki też mają fajny wpływ na dzieci, że pokazują też taką właśnie stronę.
Myślę, że jest tutaj bardzo szeroka oferta i właśnie dla najmłodszych dzieci, ale też dla troszeczkę starszych. Generalnie są takie designerskie targi, na których postanowiliśmy się wystawić.
Skąd inspiracja, żeby tworzyć właśnie odzież dziecięcą?
Oczywiście z moich dzieci, <laughs> więc to tak wygląda chyba w życiu, że jednak dzieci zmieniają nam troszeczkę priorytety. Po urodzeniu mojego drugiego syna postanowiłam zmienić trochę moje życie i, i no i tak tutaj oto właśnie jestem. Poza tym Kraków jest zawsze bliski mojemu sercu. Kiedyś nawet chciałam tu mieszkać, dlatego bardzo chciałam zobaczyć, jak to będzie wszystko tutaj u Państwa wyglądać. No i jestem bardzo zadowolona.